Wojciech Lubawski zwyciężył w pierwszej turze wyborów na prezydenta Kielc. Według nieoficjalnych danych w głosowaniu w dniu szesnastego listopada jego kandydaturę poparło blisko pięćdziesiąt sześć procent kielczan.
Przede wszystkim jestem bardzo wdzięczny Kielczanom, że zaufali mi po raz kolejny, po raz czwarty. Wiem, co chcę robić. Mam dużo w sobie energii i siły, żeby nadal to rozpędzone inwestycyjnie Kielce kontynuować. A plany zawarłem w moim programie na najbliższe cztery lata. Może on nie jest aż tak atrakcyjny, jak planowali inni kandydaci na stanowisko prezydenta, ale jest na pewno realny i na razie nic nie dopisuję, ani, ani z niczego nie zrezygnuję, czyli punkt po punkcie przez te cztery lata, jeżeli to zrealizujemy, to, to Kielce będą jeszcze piękniejsze, bardziej funkcjonalne i no tego sobie życzę i życzę Kielczanom, żeby to się wszystko udało.
A skoro o programie na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące osiemnastego mowa, to znalazły się w nim między innymi inwestycje drogowe, rozbudowa Kieleckiego Parku Technologicznego, a także działania w sferze opieki społecznej. Bardzo ważnym czynnikiem rozwoju miasta jest budownictwo mieszkaniowe. W tej dziedzinie planowana jest realizacja między innymi osiedla Dąbrowa dwa oraz przygotowanie obszarów na Malikowie pod budownictwo wielorodzinne. Program ten zawiera wiele elementów, ale żaden z nich nie stanowi priorytetu.
Wszystko, co jest w tym projekcie, jest ważne, w tym, w tym moim projekcie programowym. Pytanie, co, co pierwsze, a co później, a w jakiej kolejności, to będzie zależało tylko i wyłącznie od możliwości pozyskiwania pieniędzy unijnych. My jesteśmy do tego przygotowani, ale no wiadomo, jeżeli otworzy się furtka, to wtedy będziemy, będziemy realizować te inwestycje. Dzisiaj trochę za wcześnie jest mówić, co będzie pierwsze, co będzie następne.
W kadencji dwa tysiące czternasty do dwa tysiące osiemnastego prezydentowi Wojciechowi Lubawskiemu przyjdzie współpracować z nową Radą Miasta. Tworzyć ją będzie siedmioro radnych z Prawa i Sprawiedliwości, po pięcioro z Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego oraz po czworo z Sojuszu Lewicy Demokratycznej oraz Porozumienia Samorządowego.